No, może, mogło być tak, że zniknie pamięć o czymś takim jak fabryka samochodów osobowych, czyli F S O, ale jednak okazuje się, że tę pamięć są osoby, które chcą, aby była zachowana. Anna Watkowska, członkini zarządu Okam City, i Maciej Bień, dyrektor i założyciel wystawy w fabryce właśnie, właściwie w pozostałościach tej fabryki, bo właśnie dzisiaj udało się otworzyć, od jutra będzie można zwiedzać tę wystawę. Panie Macieju, co tam można zobaczyć?
O, a czego nie można zobaczyć? Przygotowaliśmy dla naszych gości ponad dwieście trzydzieści samochodów, ponad czterdzieści motocykli, ponad czterdzieści rowerów i niezliczoną liczbę eksponatów, które w jakiś sposób będą oddawały klimat minionych lat. A to jest to, co można będzie zobaczyć jutro. Natomiast nie potrafię odpowiedzieć, co będzie można zobaczyć pojutrze albo za tydzień, dlatego że tych eksponatów w magazynie mamy jeszcze ponad trzysta i mówię o samych samochodach. Dlatego może się tak zdarzyć, że za tydzień ta wystawa będzie wyglądała zupełnie inaczej.
No tak, ale wszystko gdzieś kiedyś pewnie powstało w czyjejś głowie. No i tutaj zwracam się do pani Agnieszki. Jak to było, że w ogóle doszło do takiej sytuacji, że...
Anny?
Do pani Anny, przepraszam. Że doszło do takiej sytuacji, że ta wystawa w ogóle zaistniała, no i że będzie sobie czekała na zwiedzających.
Znaczy sama y, wystawa motoryzacji na terenie y, byłej fabryki samochodów osobowych F S O istniała już od dawna. My kupiliśmy y, tę ostatnią część y, należącą do F S O y, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Y, I wtedy ta y, wystawa już nie działała. Y, no i rzeczywiście przez jakiś czas jej działalność została zawieszona. Wtedy pojawił się u nas pan Maciek z powrotem, właśnie z którym tutaj jesteśmy, i powstała koncepcja tego, żeby wskrzesić tą wystawę. Więc to tak nie do końca wychodzi z naszej głowy. Myślę, że ten pomysł to był pierwszy u Maćka w głowie, <laughs> a nie u nas. My mamy możliwości i chęci do tego, żeby uczestniczyć w czymś takim, ponieważ pomimo tego, że no, przedmiotem naszej działalności jest budowanie mieszkań, kreowanie nowych przestrzeni do życia, no to jednak zachowanie...
Właśnie, bo słyszałem, że właściwie tam nie miało się zachować właściwie już nic z, tej, z, tych, z tych budynków.
Nie, z nic samochodowego, powiem szczerze, ja nie przepadam za samochodami. <laughs> Lubię ogólnie jeździć samochodem, ale nie jestem fanką motoryzacji, znam się bardzo pobieżnie na autach, ale rzeczywiście kiedy, mm, kiedy staliśmy się właścicielem tego gruntu i miałam tą przyjemność zobaczyć tą wystawę, która kiedyś istniała, bo te eksponaty, dużo, wiele samochodów tam po prostu było i jeszcze były na miejscu, no to rzeczywiście jest to ciekawe przeżycie i budzi całą masę rozmaitych emocji, ponieważ E, Jest tam wiele samochodów, które pamiętam z dzieciństwa i z lat osiemdziesiątych i z dziewięćdziesiątych i samochód dziadka, Warszawa, pamiętam ją taką wielką, która się okazało, że jest mała.
No, tak jest.
<laughs> Ja urosłam, a ona została taka, jaka była, więc to też po prostu są ciekawe wspomnienia, tak? Więc wydaje mi się, że jeżeli ma się taką możliwość, a my mamy taką możliwość i to miejsce też przecież jest kojarzone z motoryzacją, no i trudno od tego uciec, to można połączyć właśnie no, gdzieś tą historię, to miejsce, które właśnie tak się kojarzy z tym, co będzie przyszłością, bo przyszłością na tym terenie przede wszystkim będzie nowe miasto, ale też nazwie pozostawiliśmy F S O, nazwa naszego miasteczka, bo to będzie wielkości miasta, ma to sześćdziesiąt dwa hektary, tam ma zamieszkać bardzo duży teren, na którym ma zamieszkać około siedemnastu tysięcy nowych mieszkańców i pojawić się dwanaście tysięcy nowych mieszkań i różnych innych rzeczy.
Spory teren. To już, to już nawet nie liczymy, ile samochodów się tam jeszcze pojawi, ale już nie tych produkowanych.
I też szkołę budujemy. Nie. Yy, Mam nadzieję, że troszeczkę będziemy odchodzić od samochodów, jeśli chodzi o przemieszczanie się. A, i, i rzeczywiście też znajdzie się na tym naszym terenie jakaś przestrzeń do tego, żeby muzeum, to, to wystawa motoryzacji w jakiejś formie przetrwała na zawsze, bo to jest po prostu no, część naszego, no, naszej historii, tak?
Właśnie, część naszej historii. I tę historię, po to właśnie wskrzeszono właśnie to miejsce, żeby ta historia nie zginęła, nie została tylko na fotografiach, prawda?
No tak, dlatego też to jest główny powód, dla którego my w ogóle bawimy się w te zabytkowe samochody, bo chcemy to tak postrzegać. Dla żadnego z nas to nie jest praca, to jest raczej hobby. Robimy to dlatego, że no, my sami cieszymy się tymi zabytkowymi samochodami, ale cieszy nas też reakcja ludzi i to, że możemy w tych ludziach w jakiś sposób budować świadomość tego, jakie samochody prze, na przestrzeni ostatniego stulecia były produkowane, a jaką częścią tych produkowanych samochodów była polska motoryzacja, bo nie jest to na pewno rozdział, który chcielibyśmy pominąć, szczególnie tutaj w Warszawie, będąc w takim historycznym miejscu jak fabryka samochodów osobowych.
Właśnie o tym udziale polskiej myśli technicznej, polskich projektów i trochę o tym, o czym kiedyś marzyli być może ludzie pracujący właśnie w tym miejscu. O tym przyjdzie czas jeszcze dzisiaj porozmawiać. Ja pewnie będę mógł liczyć też na naszych słuchaczy, którzy bardzo lubią dyskutować o tych sprawach w aplikacji P R K, w aplikacji mobilnej. To, przypominam, robimy w formie tekstowej, bądź nagrywamy wiadomości głosowe. A dzisiaj będziemy wspominać F S O, które już, przypomnijmy sobie, trzynaście lat już nie operuje, prawda?
Zgadza się, trzynaście lat, dlatego też symbolicznie wybraliśmy sobie datę piątek trzynastego, żeby ta trzynastka gdzieś się tam przewijała.
trzynastego, tak. No i jeśli chodzi jeszcze o to, co już wydarzyło się na tym terenie, jakie zmiany już zaszły Bo ja już strasznie dawno nie byłem w tych okolicach.
Zapraszamy wobec tego, ponieważ na przykład w zeszłym tygodniu organizowałyśmy e, piknik ekologiczny, więc coś zupełnie oderwanego od rzeczywistości F S O, które jako warszawiacy znamy, tak? E, no w tej chwili jest to teren, na którym mamy wielu najemców i, i, i też jest, też, też jest miejscem wielu aktywności. No, na przykład mamy escape room, tak? Właśnie tutaj pani e, redaktor mówiła, że była już i więc dzieje się tam trochę rzeczy. Oczywiście jest, mamy strzelnicę, mamy nasze biuro, ponieważ główna siedziba firmy Okam tam jest. Jeśli chodzi o to, co się będzie działo, no to my bardzo mocno przygotowujemy się do rozpoczęcia realizacji naszej inwestycji. Jesteśmy w bardzo zaawansowanych procesach administracyjnych.
Tak jak słyszeliśmy, kilkanaście tysięcy osób ma zamieszkać w tym miejscu.
Docelowo tak, chociaż no wiadomo, że to się nie zadzieje od razu, ponieważ cała, y, y, cała inwestycja jest przewidziana na około dwadzieścia pięć lat. My w tej chwili e, przygotowujemy się do rozpoczęcia pierwszego etapu tej inwestycji, m, którą zasiedli jakieś cztery tysiące osób. E,
A wszystko to właśnie w okolicach tego miejsca kultowego dla wielu fanów motoryzacji sprzed ładnych paru lat. No i właśnie o tym dzisiaj będziemy rozmawiali w P R K Polskim Radiu Kierowców. Spróbujemy się też zastanowić, dlaczego żadna polska marka nie przetrwała do dzisiaj właściwie. Przypomnijmy sobie tę historię, no bo mamy osoby, które świetnie się na niej znają, a zatem na pewno na ten temat sporo będzie mowy na naszej antenie. Od jutra będzie można zwiedzać wystawę w fabryce, dawnej fabryce F S O na warszawskim Żeraniu. No i to miejsce i produkcja tych samochodów to jest podobno masa wspomnień, tradycji i pozytywnej energii. Tak kiedyś pan powiedział, panie Macieju, mówię do Macieja Bienia, dyrektora wystawy. Dlaczego tam jest tyle pozytywnej energii?
Przede wszystkim ze względu na te wspomnienia. No, interesujemy się tą zabytkową motoryzacją po części dlatego, że próbujemy sobie przypomnieć te czasy minione. Jakkolwiek byśmy ich nie postrzegali, czy to były czasy mroczne, czy były czasy kolorowe, ale to były czasy, w których byliśmy młodsi, byliśmy dziećmi, nie mieliśmy żadnych zmartwień. Te zmartwienia to były zmartwienia naszych rodziców, naszych dziadków, a my sobie po prostu cieszyliśmy się życiem. I tak naprawdę przychodząc na taką wystawę, wielu ludzi sobie przypomina właśnie, jak jeździli z rodzicami na wakacje maluchem, z bagażnikiem na dachu, w środku wyładowane też bagaże, jakiś pies, e, piłka do koszykówki jeszcze z tym psem i tak dalej. No i, i taka podróż przez pół Europy.
Konserwy. Tak jest.
I to budzi uśmiech, dlatego to jest masa pozytywnej energii.
No, czasami remont po drodze <laughs> silnika, bo się zdarzało.
Pozytywne. Tak, czasami remont po drodze i nikt się tego nie bał. Można było faktycznie wsiąść w taki samochód, zatankować go i jechać na drugi koniec świata przysłowiowy.
Raczej jeździliśmy po Polsce wtedy. No, ale proszę mi powiedzieć w takim razie, bo mówił pan, że nie tylko samochody, ale również i inne techniczne eksponaty związane z, z, naszym, z naszą produkcją tam znajdziemy, no to wymienimy je.
No mamy jakieś eksponaty, które są na przykład aparaturą diagnostyczną do pracy z tymi samochodami, różnego rodzaju yy, oscyloskopy, diagnoskopy, e, tym podobne maszyny, które były, pracowały albo w warsztatach, albo w stacjach diagnostycznych. Dwa dni temu przyjechał też zabytkowy agregat, taki pff, dosyć duży, myślę, że on jest większy od malucha nawet, nie stawialiśmy go jeszcze, jeszcze obok samochodu, ale jest to też niewątpliwie zabytek techniki. Mamy też zabytkowe dystrybutory paliw, e, jakieś pomniejsze gadżety, które faktycznie złożone do kupy tworzą jakiś klimat i pozwalają sobie przypomnieć, że to wszystko kiedyś było e, z jednej strony takie trochę bardziej siermiężne, ale też bardziej prawdziwe.
No dzisiaj wszędzie mamy marketing, wszędzie mamy różnego rodzaju właśnie takie nowe pojęcia, które przyszły do nas z zachodu, a wtedy konkurowaliśmy, właściwie z nikim nie konkurowaliśmy, prawda? Dlatego być może ta motoryzacja no, okazała się nie taka konkurencyjna po y, zburzeniu muru berlińskiego.
Jedyne, czym konkurowaliśmy z Zachodem, czy, czy co oferowaliśmy temu Zachodowi, bo tu należy zaznaczyć, że produkty z F S O eksportowaliśmy do kilkudziesięciu krajów świata i te samochody się sprzedawały. Sprzedawały się samochody osobowe, bo konkurowały cenowo z samochodami zachodnimi. Powiedzmy, że cena Poloneza czy dużego Fiata to był mniej więcej ekwiwalent ceny trzy-czteroletniego samochodu używanego tam, więc dużo ludzi decydowało się na zakup takiego nowego samochodu w obawie przed tym, że kupując samochód używany będą mieli z nim jakieś problemy. Jak było w praktyce, czy lepszym wyborem był samochód z F S O, czy ten używany, no to już pozostawiam ocenie ludzi, którzy faktycznie takich wyborów dokonywali. Czy konkurowaliśmy z czymkolwiek na rynku wewnętrznym? No, w żadnym razie. Te samochody schodziły na pniu, dlatego że rynek wewnętrzny był e, bardzo chłonny. Samochodów było dużo mniej e, niż popyt e, na te samochody.
Niż chętnych, tak. No pamiętamy przecież, że samochód, który wyjeżdżał z fabryki, zyskiwał dwu, trzykrotnie na swojej wartości.
Tak, to jest coś e, niesamowitego. W sumie dla mnie to nigdy nie miało, nie byłem w stanie tego zrozumieć, ale jakąś próbkę tego mieliśmy na przestrzeni ostatnich trzech, czterech lat, kiedy te samochody kupione jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, po dwóch, trzech latach można było odsprzedać drożej niż, niż ta cena zakupu, więc faktycznie takie cuda się zdarzają, a wtedy, wtedy było to na porządku dziennym.
Zgadza się. Można było drożej sprzedać.
Ludzie potrafili, ludzie, którzy mieli dostęp do tych samochodów, albo dysponowali walutą, albo jakimiś talonami, przydziałami na samochody, potrafili taki samochód odebrać z żerania czy z innej jakiejkolwiek fabryki w Polsce i na drugi dzień sprzedać go na giełdzie za trzy razy tyle, ile zapłacili w salonie.
No właśnie, i o takie wspomnienia nam chodzi w aplikacji mobilnej P R K Polskiego Radia Kierowców. Wspominamy F S O i wasze z nim doświadczenia, a może ktoś akurat właśnie teraz wchodzi do garażu, w którym stoi odrestaurowany bądź jeszcze w trakcie restauracji jeden z produktów tejże fabryki. No a my teraz wracamy do naszej rozmowy o muzeum, które od jutra będzie można zobaczyć. Chodzi o Muzeum F S O, która znajduje się, no gdzieżby indziej, na terenie dawnej fabryki. Właściwie na fragmencie terenu tej fabryki. I powiedzmy, co zobaczą ci, którzy odwiedzą Muzeum F S O.
Zobaczą na pewno cały przekrój aut produkowanych na Żeraniu, począwszy od garbatej Warszawy przez wczesne modele Syreny. Mamy sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto cztery, um, przez dużego Fiata też w zasadzie od pierwszych lat produkcyjnych, bo najstarszy jakiego mamy pochodzi z sześćdziesiątego ósmego roku i to jest jeden z tych tam pierwszych czterech tysięcy egzemplarzy wyprodukowanych. Polonezy też w zasadzie w, no nie powiem, że w każdej wersji, bo fabryka eksperymentowała, nie bała się tych eksperymentów. Mieliśmy naprawdę genialnych stylistów, którzy tworzyli piękne prototypy na bazie tego Poloneza.
A tak właściwie, jak sobie przypominam Poloneza chyba w wersji sportowej, to potem Volkswagen Passat bardzo podobnie wyglądał.
No najwyraźniej Niemcy zainspirowali się tutaj kształtem Poloneza i jak to historia wielokrotnie pokazała, gdzieś tam ten projekt nam e, zwędzili. Tak samo było zresztą z projektem Renault Twingo, który oryginalnie właśnie był Beskidem.
To tak jak z Beskidem.
E, także wszystkie te genialne zachodnie konstrukcje powstały na polskich deskach kreślarskich. Tylko Zachód podpatrywał naszych genialnych konstruktorów i stylistów.
No, o tym, dlaczego nam się nie udało, to jeszcze um, porozmawiamy za chwilę, dlaczego nie mamy takiego hitu eksportowego. Um, I, i też trochę odczarujemy te wszystkie marki, które znamy jeszcze z tamtej epoki, a które dzisiaj ciągle są gdzieś jeszcze na topach sp- tych sprzedaży. Natomiast wracając do tego, co w fabryce, co, co zostało, to wszystko mieści się w hali.
Tak, mieści się w hali lakierni, w hali, w którą, która powstała w połowie lat dziewięćdziesiątych, kiedy fabryka szykowała się do wejścia inwestora, do wejścia D U. Ta hala w tej chwili troszkę się zmieniła w stosunku do tej ekspozycji, którą tworzyliśmy tam przez trzy lata, bo my tam zaczynamy w tej chwili czwarty sezon wystawy w fabryce. Zmieniła się w ten sposób, że mamy tam trochę więcej miejsca i to jest zupełnie inaczej zaaranżowana przestrzeń. Dlatego myślę, że nawet dla osób, które już tą ekspozycję widziały na przestrzeni tych trzech poprzednich lat, Będzie to pewną nowością, to co zobaczą we wnętrzu, a zobaczą naprawdę bardzo dużo, bo poza tymi samochodami polskimi mamy też pełen przekrój samochodów z krajów demokracji ludowej.
Czyli narządam tę ówczesną konkurencję.
Tak, to była nasza ówczesna konkurencja, ale mamy też tą taką trochę iluzoryczną konkurencję, którą chcieliśmy dogonić, tak? Czyli te samochody zza żelaznej kurtyny, z tej drugiej strony. Mamy samochody amerykańskie, mamy samochody niemieckie, francuskie, e, samochody japońskie, które są kompletną egzotyką i w Polsce w zasadzie były niespotykane, a przecież też w tych latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych występowały. Myślę, że na wystawie każdy znajdzie coś dla siebie i będzie w stanie poczuć się jak w tych czasach, kiedy był troszeczkę młodszy.
A ta motoryzacja y, jednośladowa, czyli motorowery, no przecież byliśmy wielkim producentem, jeśli chodzi o motorowery czy motocykle.
Ówczesna propaganda stawiała nas tam w pierwszej trójce producentów światowych motorowerów właśnie i rowerów. I faktycznie e, produkowaliśmy tego naprawdę dużo, bo poza Rometem, który produkował te najprostsze jednoślady, te mopedy, e, mieliśmy też fabryki motocykli. W Warszawie była warszawska fabryka motocykli W F M, produkująca W F M-ki i osy. Mieliśmy szczecińską fabrykę motocykli, mieliśmy e, motocykle S H L też. Tego naprawdę było sporo, e, dlatego że motocykl był taką pierwszą stycznością Polaka z jakimś pojazdem mechanicznym.
I co z tego znajdziemy na wystawie?
Znajdziemy z tego całkiem sporo, bo choćby ten Romet, od którego zaczynaliśmy, no mamy blisko czterdzieści, czy nawet ponad czterdzieści rowerów jako reprezentanci jednośladów, tak? Mamy przekrój w zasadzie wszystkich wersji e, tych pojazdów z silnikiem czterdzieści dziewięć centymetrów, czyli tych mopedów tak zwanych, e, począwszy od jakichś tam wczesnych wersji Żaka, Rysia, przez Komary, e, Ogary, Kadety, motorynki, które były przecież marzeniem każdego dzieciaka.
Oj tak, oj tak. I moim też.
No moim też niestety rodzice grozili palcem i zabraniali nawet wsiadać na motorynkę sąsiada. To nawet nie chodziło o to, że ja mogłem przyjść i powiedzieć, chcę motorynkę. Nie, ty masz się nie zbliżać do tej motorynki, bo to jest niebezpieczne.
Tak jest. Pamiętam te słowa, również i w moim domu.
Eee,
No więc e, wspomnień czar można odkryć już od jutra. E, w jakich godzinach muzeum jest czynne?
zapraszamy od dziesiątej do czternastej. O czternastej wchodzi ostatnia grupa, bo zwiedzanie jest podzielone na trzydziestoosobowe grupy i tutaj trzeba też niestety takie miejsce w takiej grupie zarezerwować sobie przez internet. Wynika to z kilku czynników, przede wszystkim z tego, że chcemy mieć kontrolę nad liczbą osób, które znajdują się jednocześnie na obiekcie.
Dobrze, no więc szczegóły tego, jak rezerwować miejsce i dlaczego nie przetrwała ta nasza motoryzacja, z którą mamy tyle dobrych wspomnień, o tym już niedługo na naszej antenie. Dzisiaj rozmawiamy o może nie świeżo otwartym, tylko ponownie otwartym Muzeum F S O na terenie dawnej fabryki. Naszym gościem jest pan Maciej Bień, dyrektor i założyciel wystawy w tejże fabryce. Mówiliśmy o eksponatach, o tym, że będzie można sobie powspominać bardzo e, takie sympatyczne czasy, jak chociażby pragnienie posiadania motorynki. No dzisiaj nie wiem, czy ona by się sprawdziła na, na rynku, ale właśnie dlaczego ta, te produkty F S O nie przetrwały jakoś do dziś i, i, i przegraliśmy konkurencję nawet z tymi naszymi krajami, z tymi naszymi konkurentami z bloku wschodniego.
To jest bardzo złożony temat i tutaj upadku F S O należałoby się w zasadzie dopatrywać już szóstego listopada pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy ta fabryka powstawała, kiedy wyjechał z niej pierwszy samochód. Dlaczego? Dlatego, że fabryka powstała w takich, a nie innych mm, okolicznościach geopolitycznych, w gospodarce centralnie sterowanej, w gospodarce, w której przychód czy dochód tej fabryki nie mógł zostać skonsumowany na rozwój tej fabryki i wdrożenie nowych produktów i nowych technologii, bo on był odprowadzany do gospodarki, do, do budżetu centralnego. I dopiero na poziomie tego budżetu centralnego te pieniądze były rozdzielane na różne gałęzie gospodarki. W związku z czym ta fabryka nie była nigdy dofinansowana w taki sposób, w jaki powinna być dofinansowana, co gwarantowałoby ciągłość unowocześniania tych produktów po to, żeby one mogły być konkurencyjne.
Bo o tym, że projekty były bardzo ciekawe, a, a wręcz nawet rewolucyjne, to już wiemy, bo była o tym mowa. I ślady tego są w muzeum, tak?
Ale to jest też niesamowite, bo tak naprawdę jedyny polski samochód w pełni, który osobowy, który wszedł do produkcji, e, to jest Syrena.
Tak.
Ta Syrena nie była przez nikogo zlecona. To była oddolna inicjatywa. Konstruktorzy z tej fabryki po prostu sobie stwierdzili, że z tych materiałów, które są dostępne, spróbują coś zrobić i może da się z tego zrobić samochód.
Czyli to, czyli to jest troszkę tak, jakby ktoś mieszkał sobie gdzieś tam <laughs> za miastem, zbierał różne, jak to się mówi, graty i z tego coś, coś sobie wyklepał.
No nie, no może aż tak to nie, bo to na dużo wyższym poziomie zarówno myśli konstruktorskiej, jak i mm, aparatury, która była użyta do skonstruowania tych pierwszych prototypów.
Oczywiście.
Natomiast faktycznie to jest całkowite odwrócenie mm, tego, jak to powinno wyglądać.
No bo
Takie zlecenie na nowy model samochodu i zapotrzebowanie na wypełnienie niszy rynkowej mniejszym niż Warszawa samochodem powinno przyjść z góry. Jeśli nie od samej góry, z tego komitetu centralnego, że chcemy tutaj jako partia zagwarantować obywatelowi swobodność przemieszczania się, to przynajmniej właśnie z dyrekcji fabryki, która chciałaby w ten sposób pozyskać środki na dalszy rozwój fabryki, sprzedając jakiś samochód, którego nie ma w tym momencie, zapełniając niszę rynkową. Natomiast tutaj też nie było takiej woli na szczeblu kierowniczym fabryki, bo to były czasy typu czy się stoi, czy się leży.
zgadza się. No ale potem przyszły inne czasy.
Potem przyszły inne czasy.
I wbrew pozorom nie szło nam tak tragicznie, bo przecież Polonez Caro okazał się hitem.
E, tak, tak, tylko to było te piętnaście lat za późno.
W pewnym momencie.
Polonez w momencie, kiedy faktycznie zaczął się bardzo dobrze sprzedawać, czyli w dziewięćdziesiątym czwartym, piątym roku mamy taki szczyt sprzedaży Poloneza. To już nie był nowy samochód. Polonez wszedł do produkcji w siedemdziesiątym siódmym, ósmym roku i gdyby wtedy był faktycznie rozwijany i dofinansowywany od początku, mógłby być nawet hitem eksportowym. Czemu nie był? Tutaj wstrzeliliśmy się w absolutnie najgorszy moment. Moment niestabilności politycznej, potem wprowadzenia stanu wojennego, embargo, jakie na nas nałożono, problemy z dostawami, problemy z pracownikami.
A potem gospodarka rynkowa, która wcale łatwą się nie okazała.
No i a potem właśnie tym niedoinwestowanym Polonezem, który w momencie, kiedy weszliśmy już w gospodarkę wolnorynkową po osiemdziesiątym dziewiątym roku, ten samochód miał już jedenaście lat i był niedoinwestowywany przez te jedenaście lat. I tak naprawdę ludzie, mając do wyboru Poloneza albo dwu-, trzyletni zachodni samochód, wybierali, a czasami nawet dziesięcio, zachłysnęli się tym zachodem, jeździli Volkswagenami, jeździli Oplami, a Polonez był takim w dalszym ciągu atrakcyjnym w pewnym sensie wizualnie samochodem, natomiast już przestarzałym.
A czasami nawet dziesięcio- i piętnastoletni. No i była jeszcze jedna szansa, jeśli chodzi o Poloneza, ale to jego wersja akurat nie produkowana bezpośrednio na Żeraniu, tylko na południu Polski.
Tak, to jest e, ewenement, jeśli chodzi o produkcję samochodów w Polsce, bo samochód, o którym mówimy, to jest Polonez Truck i on do końca swojej produkcji, do końca swojego istnienia nie miał sobie równych. To był samochód absolutnie bezkonkurencyjny pod względem ładowności. Żaden producent w tamtym czasie nie oferował samochodu o takich gabarytach, który miałby tonę ładowności. Dla przypomnienia, wcześniejsze modele z F S O, takie jak Warszawa Pickup, miały pięćset kilo ładowności, Fiat sto dwadzieścia pięć P Pickup też pięćset kilo, Syrena R dwadzieścia trzysta kilo ładowności. I nagle wjeżdża taki Polonez o i oferuje tonę ładowności na pace. Wykonuje dwukrotność pracy przewozowej tych aut starszej generacji i naprawdę na rynkach nie tylko polskich, ale też zagranicznych staje się autem pożądanym i bezkonkurencyjnym, bo takich ładowności nikt wtedy nie miał.
Wystarczyło zainwestować jeszcze w technologię, prawda, w systemy różnego rodzaju, które trzeba było już powolutku też montować do samochodów, tak żeby móc konkurować z Zachodem. No i być może, kto wie, byśmy jeździli trakami. A tak możemy na pewno zobaczyć taki samochód w muzeum. Przypomnijmy miejsce, w którym można zobaczyć te wszystkie pojazdy.
To jest lakiernia fabryki samochodów osobowych na Żeraniu, Jagiellońska osiemdziesiąt osiem, gdzieś na tej ogromnej sześćdziesięciodwuhektarowej działce musicie odnaleźć budynek.
Z pewnością nie będzie trudno. I jeszcze powiedzmy o tym, żeby sobie wcześniej sprawdzić dostępność biletów, ponieważ
Bilety możemy zakupić tylko przez internet, przez platformę GoOut. Tam można sobie to wyszukać. E, wystawa w fabryce bądź muzeum w F S O, jakoś tak hasłowo. No i niestety trzeba te bilety rezerwować przed przyjściem do F S O.
być może jest to ciekawa, e, ciekawa propozycja na ten nieco chłodniejszy weekend. Zamiast siedzieć w domu, ruszamy do F S O, no i pokazujemy dzieciom, jak kiedyś wyglądała polska motoryzacja. Maciej Bień, dyrektor i założyciel wystawy w fabryce F S O. Dziękuję bardzo za przybycie do studia. No i trzymamy kciuki, żeby ta kolekcja rzeczywiście budziła jak najfajniejsze emocje.
Dziękuję bardzo.